Cześć, witajcie w nowym odcinku. Tak jak zapowiadałem w poprzednim, zaczynamy przygotowywać auto pod malowanie. Eee, tak wygląda już stawiona reparaturka, co możecie zobaczyć. W poprzednim odcinku jest wstępnie zaszpachlowana. Ja używam na pierwszy e, rzut, że tak powiem, szpachli z żywicą. Jest twarda, techniczna. E, gorzej się ją obrabia, ciężej, ale wytrzymuje za to więcej według mnie. E, zaraz bierzemy klocek, papier <clears throat> i zeszlifujemy to na gładko. Trzeba będzie podokładać, bo już widzę, tu jest delikatny dołek, tu gdzieś ten. E, będziemy dokładać, wy, wyciągać ten rant, e, żeby kształt złapać i szykować dalej auto pod malowanie. Tak jak widzicie, moi drodzy, mamy to wyszpachlowane już. Mamy wstępnie kształt złapany. Tam na przebitkach widzicie, jak sobie wyznaczyłem ten rant za pomocą taśmy i, i cyrkla. Cyrkel sobie ustawiałem po prostu na krawędzi, ustawiałem sobie szerokość, jaka jest tutaj i leciałem sobie cyrklem. Później to <clears throat> później to oklejałem taśmą i się szlifuję do taśmy. Teraz, ponieważ nie mam pudru, psiknę to czarnym sprayem zwykłym. Biorę kostkę i papier ścierny i będę to przecierał. Zobaczymy, gdzie są jeszcze jakie dołki, gdzie trzeba doszlifować, gdzie trzeba doszpachlować. I zaczynamy wyprowadzać na gotowo ten element. Tutaj mamy element już wyprowadzony, pomalowany podkładem. Czekamy, aż wyschnie, przeszlifuję podkład. Tutaj mamy wewnętrzną część. Wyszło całkiem ładnie. Na dole odbudowaliśmy już kawałek baranka, bo starłem przy szlifowaniu. Także czekamy, aż podkład dobrze wyschnie. Matujemy, szlifujemy podkład. Jeszcze patrzymy, czy jeszcze nie ma jakichś niedoróbek. I szykujemy element pod lakier. Mamy ładnie pomalowane, wyprowadzone, wyszlifowane.
Auto już tu rozklejone. Teraz matujemy naokoło lakier, żeby wkleić się z zaprawką. Obmyjemy sobie, sprzątamy garaż oczywiście. No i zaraz będziemy dawać lakier bazowy. Dwie warstwy, jak to wyschnie. Zresztą zobaczymy, jak będzie kryło jeszcze, może trzy nawet. Jak to wyschnie, lakier bezbarwny. Będziemy dziś nakładać taką plamę ee, lakieru, żeby nie malować całego elementu, bo nie ma takiej potrzeby. I mamy po robocie. Autko mamy już oklejone, zabezpieczone, przygotowane do malowania. Ja sobie grzeję garaż. Mamy już ponad dwadzieścia stopni. Jeszcze z pięć stopni. Niech się trochę blacha też nagrzeje. Odtłuścimy to jeszcze raz i malujemy w kolor, w, pod, w kolor bazowy, w klar. Wyschnie, spolerujemy i powinno być bardzo ładnie. Jak po malowaniu nagram jeszcze krótki, krótki moment. Pokażę Wam, jak to wygląda finalnie. Mamy pomalowane elementy już na gotowo. I kolorkiem. Nawet ładnie wygląda. I klarem. Jak widzicie tutaj, a nie wiem, czy widać, nie widać. O, tu jest taki odkurz. Tu jest niedomalowane wszędzie. Ale to właśnie tylko po to, żeby to spolerować. I w tych miejscach stary klar połączy się z nowym i praktycznie nie będzie widać przejścia. Tu jest ładnie wylany. Tu mamy ładnie krawędź. Teraz ładnie widać. Także jeszcze zostaje nam ostatni etap, ale to po wyschnięciu minimum doby. Polerka i auto mamy gotowe. Pochwalę się wynikami na w koniec.
Mamy element już skończony, pomalowany, wypolerowany. Tak jak widzicie, praktycznie nie widać nigdzie przejścia. Wyszło bardzo ładnie. Lakier minimalnie widać, nie wiem, czy zobaczycie, minimalnie widać różnicę uziarnienia, ale jest to tak małe, że nie będzie to w ogóle widoczne. To jest efekt pracy. Zaraz biorę się za... O, coś nie może się wyzoomować. O, w końcu. No, zaraz biorę się za składanie e, autka i oddanie do umycia oczywiście, bo jest całe brudne, i oddanie do klienta. Dzięki za oglądanie, zapraszam Was do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.